I już siemaneczko, witam was w moim kolejnym nagraniu. Fajn, yy, mam fajne plany. Mm, mm, spaliła się już całkiem ta baza. Szkoda. No dobra, idźmy kopać. Y, o, co to za tabliczka? Szukasz przygód i diamentów? Idź dalej. Owszem! Szukam. Idę. Idę dalej. Ustawię sobie tylko tutaj y, checkpoint. I to, co wam obiecałem zrobić i zapomniałem, to... To te rozdymki mnie tak właśnie dziwnie biją. Y, tutaj są jakieś baseniki. O, proszę bardzo, ale my... Mm, mm, baseny, spa. Dobra. Zbierz zbroję i zejdź na dół. Y, mam już zbroję, nie potrzebuję. Y, więc... O, biedny osadnik. W każdym bądź razie bierzemy... What? Dobra. Biorę to zgniłe mięso, wywalam do lawy, bo po pierwsze jest zgniłe i niezdrowe, po drugie można się nim zatruć. Zamiast tego. I co tam jest? Nie chce mi się tam iść. Diaksy. Diamenty. O to co to to? Hmm. Jak się tutaj na bloku czerwienitu, czerwienitu. I niby gdzie te diamenty? No dzięki. Tylko trzy diaksy. Co to niby ma być za niespodzianka? Dla mnie. Hmm?
Czemu to już jest tak rozwalone? Coś mi tu nie pasi. Słuchajcie, zebrałem już zbroję. Nie. Okej, obiecałem wam okropne dźwięki te zombie osadniki wydają. Tam. Nie, tutaj są same rozdymki, te głupie ryby. Ja tu się muszę dostać. Najpierw może ich pociacham tutaj. Ileż to jeszcze będę musiał to rozwalać. Muszę się tam dostać. <laughs> Ale fajne ciachanko. Co to? Czekajcie, bo tam jest jakieś tajne przejście do zombiaków? Nie, ja się tam muszę dostać. Tylko jak? To dopiero pytanie. To dopiero pytanie. E, czekajcie chwilkę. Nie przewijajcie, bo to i tak y, krótko będzie to trwało. Rozwal to już. I zajwania... <gasps> To Boże, to jeszcze tutaj jest ten zombiak? Mm, co to? Mhm. Ale w ogóle to co to tutaj?
Nic konkretnego. Tutaj nie da się... Yy, którędy tutaj da się dostać? Wiecie co? Te rozdymki głupie muszę... O nie, jak mi się w głowie kręci. Nie! W końcu już się nie truje. Czyli do tego można się tak zatruć. Yy, zbierz zbroję i zejdź na dół. Nie! Żegnam was, to się nie udało. <laughs> Co? Jakie ładne. Ach. Przepraszam was, no niestety nie udało się. No bo coś... Tak głupie ryby, rozdymki. Nie wiem, po co ja je bo zupełnie jadłem. E, tylko mnie szybciej zatruły i brzuch mnie rozbolał. W rzeczywistości to nie, tylko tak sobie żartuję trochę. No to żegnam was.